Cześć kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik, który był chyba ostatni raz rok temu, a jest to wielka wyprzedaż w Rossmannie. Powiem Wam, że niektóre produkty nie były jakoś mega, mega przecenione, było pięćdziesiąt procent, bo widziałam u niektórych, że trafili na rzeczy po złotówce. Niestety u mnie takich nie było, ale trafiłam na bardzo fajne przeceny produktów, które faktycznie używam i są sprawdzone, więc nie będą to zakupy w ciemno, że tak powiem. Ta torba, już Wam pokazuję, bo jest bardzo, bardzo ciężka. Tak się prezentuje, to wielka torba z Biedronki. Kosztowała mnie, już Wam powiem ile, niecałe dwieście trzydzieści złotych. No jeżeli bym nie kupiła w promocji, no to wiadomo, kosztowałoby to znacznie, znacznie więcej. No ale bez przedłużania będę już Wam pokazywać, co się w tym, tej torbie znajduje. Także już, już Wam mówię. Tak patrzę, bo brałam produkty mm, podwójne, potrójne i chciałabym tak Wam pokazywać, ale chyba się nie odnajdę w tym. Jeżeli chcecie dokładne ceny, no postaram się Wam o tym powiedzieć. Chociaż, chociaż, chociaż... Mm, chociaż będzie ciężko, bo powiem Wam, że yy, różne były ceny, różne, ale okej, już Wam opowiadam, kochani. Kupiłam taki antyperspirant czterdzieści osiem godzin z Babaria, Babaria, taka firma. Ogólnie zaczęłam tylko te antyperspiranty od jakiegoś czasu używać i powiem Wam, że są genialne. Zaczęłam przygodę z pomarańczowym i nawet są lepsze od tych z Nivea, więc naprawdę to jest sztosik. I takie te antyperspiranty w sprayu kosztowały, kochani, jakieś niecałe cztery. Nie, przepraszam, bo to były w kulce, a ja mam tutaj w tym, w sprayu, no to od ośmiu do siedmiu złotych z groszami, a ostatnio w tamtym tygodniu kupiłam jedną sztukę za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ponad dziesięć złotych jest rabatu, więc to jest dla mnie bardzo dużo. Tu jest taka wersja czterdzieści osiem godzin, jej jeszcze nie miałam. Moją, którą używałam, trafiłam chyba dwa albo trzy, trzy. To jest ten mój ulubiony. On był teraz po sześć złotych, powiem Wam, że on tak pięknie pachnie. Długo się utrzymuje ten zapach, no jak się spocimy, to tego nie czuć, bo niweluje ten nieprzyjemny zapach, więc jeżeli będziecie mieli okazję, to naprawdę sięgnijcie, wypróbujcie u siebie. Jeszcze z tej firmy mam kolejny taki niebieski, miętowy, turkusowy.
Szczerze nie wiem, czy one się różnią, ta kolorystyka. Wydaje mi się, że chyba z zapachem, bo wszystko czterdzieści osiem godzin chroni. Daty ważności są też fajne, bo do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, więc zapas praktycznie roczny antyperspirantów mam. <clears throat> Ten jest antybakteryjny, teraz zobaczyłam, także fajnie. Jeszcze tak sobie popatrzę. Ten jest z witaminą B trzy, teraz już ogarnęłam. Ten jest z... Ten jest chyba taki bardzo łagodny, bez alkoholu, a ten jest z witaminą E pomarańczową. Także każdy ma jakąś inną witaminę, inne y, substancje. Z tych to już wszystko. No i wzięłam też mamie kuleczki. One były właśnie po trzy złote, a nawet po dwa, więc różnica jest mega. Ogólnie te antyperspiranty ona mi poleciła i faktycznie są genialne, więc kupiłam jej też kuleczki pomarańczowe. Właśnie te pomarańczowe ma sprawdzone, pięknie pachną. Jedną wzięłam chyba, tak, jedną wzięłam taką Intensive z witaminką B. Dwie mamy niebieskie, antybakteryjne, tak się prezentują. Bardzo ładnie pachną i nie są takie, że macie wrażenie mokrych pach. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. O, jeszcze jedna pomarańczowa, bo to jest nasza ulubiona. I co tu jeszcze jest? O, i jedną wzięłam, chyba tylko jedną taką wzięłam. Jedną wzięłam taką w szkle. Nie, może powąchamy. Bardzo delikatnie pachnie i ona jest strasznie gęsta, to jest bawełniana. Zobaczymy, czy wydajność będzie lepsza niż tamtych. Zobaczymy. Tych nie mieliśmy, więc zobaczymy. Jeżeli chodzi o takie antyperspiranty, to znalazły się też tutaj dwa męskie, też po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajna cena. Przepięknie pachną. Mhm. O, teraz mam <laughs> jeszcze jeden, jeszcze jedna kula. To jest ta antybakteryjna. Jeszcze ostatnio Wam wspominałam o tym serum z Eveline, które tak podrożało, a okazało się, że dzisiaj, właściwie wczoraj, była, było to serum za dziesięć złotych. Także mega fajnie, kupiłam sobie jedno, bo ja mam praktycznie to jedno na rok, więc nie potrzebuję aż tak dużo. Za niecałe, no za trzy złote kupiłam masło kakaowe z Ziai. Tak się prezentuje, także zobaczymy, jak się u mnie sprawi. Też ważność jest długa do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc nie musicie się martwić.
Tak patrzę, od czego tu by zacząć. Mam tutaj jeszcze żele męskie, one były po trzy coś. O Jezu, już mi się chyba wylał jeden. Z Isa, no wylał mi się, kurczę. No ale nie szkodzi. Tak się prezentują, bardzo ładnie pachną, w fajnej są cenie. To nie jest chyba jakaś taka teraz wyprzedażowa cena, ale jak najbardziej można się skusić. Jeszcze mam tu kilka żeli męskich. Edycja jakaś piłkarska, nie wiem, ale bardzo super pachną. Też trzy w jednym. Co my tu jeszcze, kochani, mamy? O, jeszcze jedna kuleczka. To jest z aloesem, także zobaczymy. I jeszcze jedna męska. Ja sobie zakręcę, bo one coś są niedokręcone. Były też w promocji maseczki z Isany w płachcie, Hydro Booster, natychmiastowe odświeżenie oraz nawilżenie dwudziestoczterogodzinne i te maseczki kosztowały złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak na maski w płachcie to bardzo, bardzo tanio. Także ja sobie ich troszkę wzięłam. Dodatkowo skusiłam się na maseczkę z Bielendy, ale nie wiem, ile ona kosztowała, nie pamiętam, zaraz zerknę. W ogóle te żele były po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć męskie, teraz widzę. A ta maseczka, kochani, po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała. I jest to taka przeciwzmarszczkowa, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Coś takiego jeszcze jej nigdy nie miałam, więc wzięłam dwie. Wzięłam tutaj masło do ciała Baśka, kosmetyki po polsku. One były, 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 gdzieś tu przed chwilą widziałam, ale mi znikło teraz. Po sześć czterdzieści dziewięć, tak się prezentuje. Zaraz wzięłam dwa o zapachu jeżyny. Sprawdzę, jak pachną, bo szczerze nie wiem, czy jest zapieczętowane. O, nie jest zapieczętowane. O Jezus. Jakbyście zblendowali jeżyny, ale szkoda, że nie jest zapieczętowane. O matko, się pobrudziłam, ale pięknie pachnie. Mm, szkoda, że dwa wzięłam. I trzeci wzięłam malinowe masło do ciała Baśka. W ogóle nigdy się nie spotkałam z tanimi kosmetykami, ale muszę powąchać. O, ten jest rzad, gęściejszy troszkę. Już nie ma tak mocno intensywnego zapachu. Ciekawe. Staram się gdzieś tu układać, ale nie mam za bardzo gdzie. Kolejny żel męski pod prysznic, który Wam już pokazywałam, to jest pięć w jednym. Także troszkę męskich rzeczy tu się znalazło. Skupiłam jeszcze kremy do rąk z Isany, to jest taki na noc z naturalnym ekstraktem z lawendy. One kosztowały cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, przecenione też były. I jeden wzięłam taki duży z Days Cosmetics, intensywnie nawilżający krem do rąk i paznokci. On chyba tyle samo kosztował, coś koło pięć złotych.
I jeszcze jeden z Isany z Q dziesięć, też cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Także ja kremy szybko zużywam, więc jak najbardziej się u mnie sprawdzą. Mm, jeszcze jedna maseczka gdzieś mi się zapodziała. E, co tu jeszcze mam? O, kupiłam płatki kosmetyczne, bo też były w fajnej promocji za dwa siedemdziesiąt dziewięć. W środku mamy aż sto czterdzieści sztuk, więc za tą cenę to jest rewelacja. I kolejny żel pod prysznic męski. Także trochę ten haul zakupowy męski u mnie dzisiaj, ale chyba to nic nie szkodzi. E, dostałam również peeling wygładzający do ust. Czekajcie, mi się otwarł. Z promocji właśnie tej i ten peeling kosztował trzy siedemdziesiąt dziewięć. Tak się prezentuje. Zobaczymy. Z tej firmy nigdy nie miałam, ale zobaczę, bo kurczę, on był teraz otwarty i nie wiem, czy nie zauważyłam tego w sklepie, czy ktoś się tym maział. Nie, nie maział się nikt, ale zobaczę, on jest czarny. Ale ładnie pachnie, tak przyjemnie. Mhm, kobieco, takimi kosmetykami kobiecymi. Bardzo ładnie pachnie. Fajnie, z pyłem wulkanicznym, z masłem shea i wegelanoliną, więc będzie fajnie nawilżający też. Zapach białych kwiatów, także okej. Co tu jeszcze mam? Ochronne pomadki z drogocennymi olejami i witaminą E. Tak się prezentują. Wzięłam sobie trzy, bo ja pomadki często używam i powiem Wam, że one były za niecałe trzy złote. Także, oj, uciekają mi aż. Także fajna bardzo cena. Wzięłam jeszcze jedną pomadkę z Buble. Tak się prezentuje. Ona też kosztowała jakieś trzy chyba czy cztery złote. Powiem Wam, że miałam, mam właściwie teraz tą zieloną. Jest rewelacyjna, więc zobaczymy, jak ta będzie truskawkowa smakować. Tu jeszcze mam kolejne maseczki, te po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam więcej, bo nie wiem, jakoś polubiłam te w płachcie, szybciej się to stosuje niż te, co trzeba zmywać. I mam tu jeszcze kostki do kąpieli różne, różniste. One były po złoty siedemdziesiąt, tak się prezentują. I tu mam dwie pomarańczowe. <laughs> Chcę Wam tak pokazać. O, jeszcze mam trzecią pomarańczową. Dwie malinkowe. One już pachną przez opakowanie. Dwie winogronowe z taką ośmiorniczką. Coś takiego. I trzy I trzy gruszkowe. Gruszkowe jeszcze nie miałam. Takimi ośmiorniczkami. I to, kochani, tyle. I te wszystkie zakupy kosztowały niecałe dwieście trzydzieści złotych, a wydaje mi się, że jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych moich zakupach. Wiem, że są one nie bardzo takie różnorodne, bo bardzo jest dużo zdublowanych produktów, tak jak tych antyperspirantów czy tych żeli, ale jeżeli trafiłam i są to produkty, które faktycznie wiem, że działają i się sprawdzają u mnie i je zużyję, to jak najbardziej wolałam zrobić sobie zapas, niż później tego żałować, że nie kupiłam, bo skończy mi się i za dwa trzy miesiące znowu będę musiała kupować w cenie normalnej. A pytałam pani właśnie, co się dzieje, że właśnie je tak mocno przycenili, czy wycofują, czy będą zmieniać szatę graficzną. Powiedziała, że to jest po prostu zwykła promocja i po prostu później będą w normalnej cenie. Także no to się ucieszyłam, że tyle obkupiłam się. Także dajcie znać, czy coś Wam wpadło w oko z mojej kosmetyku, czy trafiliście na tą wyprzedaż, bo szczerze mówiąc w piątek byłam w Rossmannie i co ja kupowałam? Teraz Wam nie powiem, ale chyba takie saszetki do kąpieli kupiłam wtedy i coś jeszcze. I powiem Wam, że żadnej promocji nie było, kompletnie nie było żadnej promocji, a w sobotę po prostu zaszłam sobie tak o zobaczyć za farbami do włosów i tak dalej i okazało się, że pierwsze co się rzuciły to mi te antyperspiranty i zobaczyłam, że są jakieś fajne promki. Z tego co się dowiedziałam, to codziennie coś nowego dokładają promocyjnego, więc jeżeli macie blisko Rossmanna, wpadajcie codziennie, obczajajcie i wy-, wyłapujcie te promocje, bo naprawdę warto się na to skusić, po co później przepłacać, jeżeli macie oczywiście pieniążki, bo no sporo to kosztowało, ale przez długi, długi czas, no przecież te antyperspiranty będę miała na dobry rok. Mam ich tutaj cztery, pięć, sześć w sprayu, także na dobry rok to będzie, bo jeden mam na dwa trzy miesiące codziennego używania, więc są bardzo, bardzo wydajne. No nic, kochani, to tyle na dzisiaj, nie będę przedłużać. Życzę Wam miłego dnia. Napiszcie w komentarzach, czy wiedzieliście o promocji, czy już skorzystaliście z niej, czy w Waszym Rossmannie coś jest fajnego do kupienia, czy udało się. Chętnie poczytam i życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!